Słuchajcie, zrobimy tak, bo jest znów po nowiu już troszeczkę księżyca. Co do Was przyjdzie w nowiu? Energia. Co dobrego idzie? Energiami zobaczymy. Zapraszam do obserwacji na inne też moje media społecznościowe. Dobra, co do Was przyjdzie w nowiu? O, energia działania. Tylko się nie spal na starcie. Uuu, cesarzowa. No dobra, wiecie co? Super. Po prostu aż mnie ciarki przeszły. Eee, już mówimy. Eee, słuchajcie, to jest energia działania. To jest zapłon. Eee, ogień to jest ogień, to jest działanie. Eee, tylko uważamy, żeby ci coś nie stanęło na przeszkodzie. Tak od razu pomyślałam, więc mówię. Jeżeli ci coś, ktoś lub ktoś nie pasuje, odcinamy. E, tu jest energia działania i uwolnienia. Dwie dla mnie najlepsze energie. E, znaj swoją wartość. E, ponad cesarzową nie ma nic. I teraz tak. Mm. As buław e, w historiach zawodowych e, powin, powinieneś, powin, powinnaś być takim inicjatorem działań. E, jeżeli pracujesz, masz dobrą pracę, e, to jakby wyjdź z takiej skorupki, zacznij coś działać, pokazuj się, bo tutaj też jest w tej karcie bardzo ważne, żeby nie zaniżać swojej wartości, pokazywać się taką, taka, takie prawdziwe oblicze i ważny jest też wygląd, aparycja, czyli no nie robimy z siebie kocmołuszka, po prostu. Tylko jeżeli chciałabyś na przykład, nie wiem, aplikować na jakieś kierownicze stanowisko, no to się ubierz, ważne jest jak rozmawiasz, ważne jest wszystko, cały wygląd. No niestety, czasami tak bywa. Znaczy nie niestety, tylko dobrze. Akurat tutaj się to pokazało. I teraz tak, idź, to są dwie energie, to są, asy to są początki, czyli jakieś początki Was czekają przy nowiu. Nów, nów to też jest początek. Zacznij afirmować, zacznij wiedzieć, czego chcesz. Też bym tak powiedziała. Jeżeli chcesz zmieniać pracę, to jest bardzo dobry czas. Jeżeli chcesz, nie wiem, na wyższe stanowisko aplikować, aplikuj. Odcinaj stare, to co ci nie służy, idź po nowe, po prostu. Przecieraj sobie ścieżki, tu się to pokazuje bardzo wyraźnie. Wiecie co, jeżeli macie swoje biznesy, to jakby zacznij myśleć, czy nie chcesz więcej, jakieś takie przecieraj nowe ścieżki, wprowadzaj nowe, jakby to wytłumaczyć Wam, wiecie co, na przykład powiedzmy, że macie restaurację, tak? I, i macie kebabka. No to na przykład wprowadź jakieś nowe menu. O, to jest na każdej płaszczyźnie, coś nowego, przecieraj ścieżki, rób coś więcej, dalej.
Dbaj o swój wizerunek, to jest bardzo ważne. Tutaj twoja atrakcyjność wzrasta i to na każdej płaszczyźnie i dziewczyny, co dla niektórych, to ja bym powiedziała, to jest też karta, tu ciąża jest możliwości, bo to jak jakby no tutaj wszystko powiedziałam tak na, na płaszczyźnie zawodowej, takie finanse, ale to jest też taka energia działania, jeżeli się starasz o dziecko, chcesz być matką, to jest matka, opieka wszelaka, chcesz być matką, to też do boju, ruszaj, walcz o swoje. Bo to może być też tak, że co dla niektórych to już ostatni dzwonek i trzeba teraz już zacząć o tym myśleć. I jeżeli jesteś zdecydowana, no to tak, to jest bardzo dobry czas. To jest czas działania. Tutaj dziewczyny, dbamy o ten swój wizerunek. Zaopiekuj się w ogóle sobą, jak masz dzieci, to dziećmi, kimś, kto potrzebuje tego, bo to jest, to jest też opieka. Ale przede wszystkim bym powiedziała sobą, zajmij się sobą. Pomnażanie zasobów, jak chcesz zmienić pracę, to już zacznij, znaczy zacznij, to już działaj. Aplikuj, szukaj, podglądaj, patrz, co jakby inni robią w danych dziedzinach. Wiecie co? Dla facetów, jeżeli szukasz kobiety do stałej relacji, to tutaj są kobiety do długofalowych relacji. Normalne, stabilne, takie, które chcą tworzyć rodzinę, nie tylko pitu-pitu. Tutaj mówię teraz do panów. Czyli tutaj jest, widzicie, ręka męska, to jest konar płonący. Czyli no tutaj już jakby zaczyna ogień płonąć do cesarzowej. Tu, mi się, tu w możliwości już jest takie tworzenie zalążek stworzenia stałej, normalnej pary do relacji. Tu nie ma, znaczy ym, z cesarzową w romans nie wejdziesz, bo cesarzowa zna swoją wartość. Czyli jeżeli y, twoja kobieta albo taka, powiedzmy, z którą się spotykasz od jakiegoś czasu, y, już ci się każe określać, czyli ona jakby myśli rozsądnie, to jest rozum, wie czego chce i no jeżeli ty też chcesz stałości, normalności, to podążaj za tym. Tu by mi się tak pokazywało. To jest w ogóle w możliwości poznanie osób takich wartościowych, a odcinanie tego, co nie służy. Pamiętajcie też, bo tak, as mieczy to jest komunikacja, dokumenty. Jeżeli, znaczy tak, musi być kawa na ławę, właśnie. I to mówię na, w takich wszystkich płaszczyznach. Jeżeli nawet przyjaciel, przyjaciółka, coś, coś ci tutaj nie hula, albo wiesz, że to nie jest dla ciebie, to to odetnij, tu ci się już pokazuje. Odcinaj to po prostu.
Musi być jasna, klarowna y, komunikacja, bo takie dopytywanie, a może tak, a może nie, i takie, y, wiecie, domysły y, do niczego nie prowadzą, tylko do takich no, niefajnych sytuacji. Tu się pokazuje, idź w nowe, dbaj o siebie, o swój wizerunek, działaj przede wszystkim i odcinaj. Powiem Wam, super energię. No, mam nadzieję, że komuś pomogłam. Pozdrawiam.